Moje grzybki.
Się nie chwal.
A kochaniutki
Myk.
zawziął się
Idę po swoje rybki.
i szykuje się na rybki. Piękna pogoda dzisiaj jest. Niebo takie niebieskie.
Zamykam się.
O, niekoniecznie. Ja chcę zobaczyć, jak odchodzisz na te rybki. Jak idziesz na rybki. Możesz wziąć rower. <laughs> A tutaj akumulator się ładuje. Bardzo ładne słoneczko.
Dobra.
To papa, za ile przyjdziesz, kochaniutki?
Szykuj olej. Ja idę dzisiaj po ryby.
A, po ryby idziesz. No nareszcie.
Po ryby, po ryby.
Zawsze chodziłeś na rybki. A dzisiaj po rybki.
Teraz idę po rybki. Koniec tego.
Dobra. <laughs> Rzuciłeś im wyzwanie, tak? No to fajnie. No i poszedł. Jesteśmy na ośrodku. Filmowa wioska? Tak, filmowa wioska. Stoimy na parkingu, piętnaście złotych zapłaciliśmy za dobę. Dostaliśmy oczywiście paragon od razu. No biorę się za sprzątanie. Juhoho. I jedziemy na zakupy, jak posprzątam. I, i kochaniutki coś złapie. O, kochaniutki chyba spłynął już. Coś tam chlapie. Hello, jesteś już?
Tak.
Wyszłeś? I co dzisiaj?
O, jak zawsze.
Znowu nic?
Jak zawsze.
Co?
O, takie maleństwo.
O ty! Jaki piękny! Jaki... Czekaj. O! Jej, szczupły! <laughs> Jaki fajny! No to dawaj buziak.
A.
Ach, fajny. Dobra, to idź teraz łódkę sobie tego, a ja będę go szykować.
Dobra. I co? Do śmietany.
Do śmietany, no.
Okej.
Na razie. No, to zasłużyłeś dzisiaj na królewską kolację za tego szczupaka.
A na kolację będzie co?
<laughs>
Grzybki.
Grzybki moje, grzybki.
No.
<laughs> Nie, no może coś jeszcze lepszego będzie. <laughs>
Aha. Dobra, no zobaczymy. Z ciekawości poczekam.
No. Szczupaczek już leży w lodówce. <laughs>
Aha, dobra. Dobra.
No. Tu mam troszeczkę
Jajeczka.
jajeczka.
Dodałaś jakiegoś tam mleczka.
Mleczka.
Można mleczko, śmietankę dodać.
Tak. I bierzemy. A, mogło być mniejsze. Ty lubisz takie mniejsze.
Ja lubię takie, nie, ja nie lubię coś, jaka, tak, ale schabowy, nie, nie, ja wolę takie małe.
No. O takie, nie?
I tu wam taką ciekawostkę zdradzę.
Hop.
Myśmy kiedyś robili kanie, tak jak teraz. One były obtoczone w bułce, smażone, a później do słoiczków i zalane z zalewą octową cztery do jednego, to znaczy cztery części wody, jedna część octu. Troszeczkę tam było dodane cebulki, to cebulkę, teraz te cebule są takie gorzkie, także jak robicie coś z cebulą, to weźcie sobie ją najpierw do wrzątku, pokrojoną plasterki na te dwie trzy minuty, żeby lekko zmiękła i tą wodę odcedźcie, bo pozbędziecie się tej goryczy z cebuli. One teraz, te cebule są no, no fatalne, fatalne w smaku.
Ach, jakie zdrowiutkie, jędrniutkie.
Dlaczego robię takie małe kawałeczki i proponuję każdemu, żeby robił podobnie? Po prostu mniejsze kanie się bierze. Nie bójcie się, że jak wyrwiecie mniejsze kanie, to, to, to nie będzie. Ja już kiedyś wspominałem, że grzyby na sztuki nie rosną, tylko na masę. Wyrwiecie mniejsze, będzie ich więcej. Będziecie czekać, aż wam urosną takie duże, duże. No to będziecie czekali, czekali, a sąsiad zdąży zjeść. I chyba pozostanie mi się z wami pożegnać. Także miłej nocy życzę wszystkim. Bajo!